Sporo osób było ciekawych, jak wygląda żuk w środku po tych wszystkich przeróbkach z zeszłego roku. Wcześniej nie miałem jak Wam tego pokazać ze względu na brak kamery z odpowiednio szerokim kątem obiektywu, ale w tej chwili małą sportową kamerką jestem w stanie zaprezentować, jak wygląda deska rozdzielcza w szczegółach. Od lewej strony ta część klasyczna, czyli zegary takie jak w Warszawie i w pierwszych Żukach. Następnie ta część ciut bardziej, powiedzmy, <laughs> nowoczesna, czyli przełączniki. Takie zresztą były w późniejszych Żukach, Polonezach i wielu innych polskich samochodach. Tutaj poniżej ta czarna listwa, którą tu widać, to jest panel kontrolek z Renault Twingo, dzięki czemu nie ma problemu z prezentacją na przykład włączonych świateł bądź włączonych kierunkowskazów, bądź na przykład pompa od wspomagania układu chłodzenia, czy też parę innych elementów, których działanie jest prezentowane na tymże panelu kontrolek. Kolejnym takim elementem w desce rozdzielczej, bardzo nowoczesnym, to jest miejsce na tablet 10-calowy Samsung pierwszej generacji, bardzo ładnie pasujący do tej konstrukcji. Przygotowałem takie ramki, w które on jest wsuwany, dzięki czemu, nie wiem, czy będzie to dobrze widać, łatwo można go zainstalować na miejscu, podłączyć do zasilania i się nim posługiwać podczas jazdy, kiedy jest to konieczne. Tutaj wyżej skonstruowałem taki cały panel. Zaraz, przepraszam, załączę zasilanie. O. Jest cały panel, gdzie znajduje się zarówno radioodtwarzacz, CB radio ze swoim szybkim wyłącznikiem. Chodziło o to, żeby można było je szybko wyłączyć, kiedy jest niepotrzebne. Tu są dwa głośniki od nawigacji i od CB radia, bo normalnie są oryginalne głośniki od tych urządzeń są zabudowane, więc żeby nie było problemu z wygodnym odsłuchem. Tutaj obok CB radia woltomierze, górny prezentuje zasilanie akumulatora, stan napięcia akumulatora dodatkowego, czerwony to akumulator główny. Te wyłączniki nie są podłączone, zostały przewidziane, ale brakło czasu, żeby je w pełni wykorzystać. Miały służyć do oświetlania tyłu, lewej i prawej strony pojazdu na postoju. To są dwa włączniki, które obsługują halogeny dachowe. W tym roku trochę je przerobię, będzie to troszeczkę inaczej sterowane. Osłony przeciwsłoneczne z Citroena C5 z podświetlaniem po obu stronach. Lusterka wstecznego miało nie być, ale niestety kamera cofania ma swój ekran wbudowany w nakładkę na lusterko, dlatego też lusterko znaleźć się musiało, mimo że tak jak powiedziałem, pierwotnie miało go nie być. Docelowo będę chciał się go pozbyć i umieścić tutaj po prostu opuszczany ekran do kamery cofania, lub też kamera cofania będzie obsługiwana poprzez ekran tabletu, który być może wymienię na inne urządzenie.
Tu jeszcze niżej znajduje się schowek z Citroena Xantii. Taki zwykły, podstawowy z tego modelu. Bardzo ładnie tu pasuje i bardzo łatwo dał się zainstalować. Przydaje się na jakieś dodatkowe rzeczy. Za tabletem jest sporo miejsca, żeby coś wrzucić. To też jeżdżą tutaj jakieś takie różne zapasowe bezpieczniki, okablowanie, żeby nie było makaronu na desce rozdzielczej, bo bardzo tego nie lubię. Kolejnym elementem, jeżeli chodzi o zmiany w kabinie, to oczywiście jest szyberdach Webasto. Elektryczny, uchylno odsuwany. Jego wadą w sumie największą jest to, że niestety cieknie, ze względu na to, że krzywizna dachu Żuka była większa niż pierwotnie myślałem i nie udało mi się doprowadzić do sytuacji, żeby ten dach nie przeciekał. Stąd też pomysł: na bagażniku znalazła się blacha aluminiowa, która zakrywa cały ten szyberdach, dzięki czemu ewentualny deszcz nie ma szans wpaść do środka, a można zostawiać samochód z otwartym szyberdachem przez cały dzień, nawet w czasie upału, dzięki czemu on się po prostu nie nagrzewa tak bardzo. Z tyłu trochę jeszcze jest chaosu po zimowym noclegu samochodu, po zimowym postoju, może nie noclegu. Z tyłu trzy niezależne fotele, każdy z własnymi pasami. I to właściwie jest wszystko, co zostało zrobione z tyłu. Oczywiście poza tą pełną przegrodą, oczywiście poza całym systemem montażu, dzięki czemu ta cała konstrukcja jest bardzo solidna i powinna odpukać, wytrzymać ewentualne zderzenie i pasażerowie nie powinni polecieć za bardzo do przodu. Wszystkie boki pojazdu, wszystkie ściany są wypełnione, oklejone wykładzinami, wypełnione różnymi materiałami głuszącymi, dzięki czemu nie powinno dochodzić do... Znaczy generalnie dzięki czemu nie ma zbyt nadmiernego hałasu i samochód też się zbytnio nie nagrzewa, stał się tak naprawdę izotermiczny. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o prezentację wnętrza. A nie, przepraszam, jeszcze pokażę Wam miejsce, gdzie znajduje się przetwornica. Z przetwornicy mamy wyjście do pierwszego gniazda. Drugie gniazdo znajduje się tutaj z tyłu na ścianie. I jeszcze znalazły się w podstawie fotela pasażera dwa heble, bowiem jeden odcina akumulator główny, a drugi akumulator ten dodatkowy. Skrzynia biegów pięciobiegowa, to o tym zresztą mogliście przeczytać. Też jeszcze muszę dokończyć mocowanie mieszka, bo też oczywiście w zeszłym roku <laughs> brakło czasu. I to chyba tyle, jeśli chodzi o prezentację kabiny Żuka. Dziękuję.